Jeżeli chodzi o centrum dowodzenia, kamery cofania. Uderzył deszcz, wybuchła noc, przy drodze pusty dwór. W katedrach drzew, przy ubicach gór, wagnerowski ton. <laughs> Miłego dnia, kochani. Dzisiaj najważniejsze, robię porządek z oświetleniem. Chyba dam po prostu dotąd, no bo i tak jest, kurde, bardzo mocne. I mi wystarczy taki fragmencik, nie trzeba więcej. Oświetlenie wziąłem klejem na gorąco, zamontowałem w ten sposób. Ilość światła wystarczająca. I tutaj biorę się za przyklejanie dalszej części materiału. Skończył mi się klej do tych dobrych pistoletów, taki gruby. I mam tego typu i taki pistolet, ale to jest takie gówno, w ogóle to nie klei. Odkleja się momentalnie, także muszę zamówić wkłady. Także dzisiaj pobawię się z tą częścią, żeby tu coś zrobić elegancko. Na razie dałem nowiutką moskitierę, pięknie naprężona. I tu sobie otwieram elegancko troszeczkę okno i żaden robal mi nie wpadnie. Jak zwykle bardzo dużo pomysłów i teraz tak, rozgałęzienie 12V, dalej Webasto plus solar, plus i minus. I teraz, żeby tutaj nic nie dotknąć, żeby nie było żadnego spięcia, wyciąłem taką sklejkę, którą zaraz tutaj umieszczę i w ten sposób będzie blokowała po prostu, żeby cokolwiek mi spadło na akumulator. Coś takiego. Klemy zakryte, nic mi nie spadnie, tylko muszę teraz na jakieś dwie śrubeczki to przymocować, żeby tutaj się nie ruszało w żaden sposób. No i dobra, cokolwiek by mi spadło, to po pierwsze tu już blokuje ta sklejka, a po drugie nie ma dostępu żadnego do klem akumulatora, także tutaj jestem spokojny. Pociąłem ostatnie palety. Tutaj ławka już pomalowana sobie delikatnie siedzi. <laughs> Całkiem spoko wyszło, tak mi się wydaje przynajmniej. Drewutnie uporządkowałem, także coraz schludniej tutaj. No i rodzicom zostawiam te deseczki, one sobie elegancko tutaj wyschną przez miesiąc, zanim wyjadę i będą mieli jak jakiś zimny dzień będzie w maju czy w czerwcu. No tak. Tylko kurierzy w Warszawie mogą zadziałać w ten sposób, że paczkę <laughs> zostawiają pod drzwiami, w ogóle ktoś mógł to zabrać. To jest szafka, moi drodzy, do kampera, mojego Fiacika kochanego. No ale tak zostawić, ach, nie będę tego nawet komentował. 7,5 kilo! Mam nadzieję, że odejdzie od tego karton jakie rzeczy 7 kilo. No, ciężki mebel, nie sądziłem, że aż tyle. Rozpakowałem wszystko i czas teraz to złożyć w szafkę.
I szafka gotowa. Tak wygląda. Jest tu bardzo mała przestrzeń. Zastanowię się, czy ją wziąć do Doblo, bo potrzebuję czegoś większego. Chociaż nie wiem, bo to kurde jakiś kubek, sztućce by weszły. Tutaj jakieś też przyprawy na przykład. O, herbata, kawa. A na górze bym zrobił mocowanie po prostu na garnek, patelnię, takie większe rzeczy. I może wtedy miałoby to ręce i nogi. Tak czy inaczej, kawałek fajnego mebla. Po 7,50 jeszcze wziąłem full baku, żeby mieć do Szwecji, kurczę, napełnione, bo tam po 11 zł. Tak wygląda mój najnowszy nabytek. Jest to chińska kamera cofania. Ponieważ mam z tyłu bazerię, potrzebuję po prostu widzieć. Nie mam pojęcia, jak to będzie działać, zaraz sprawdzę. Kamera pójdzie do tyłu. Tutaj kable do akumulatora są za krótkie, więc ze starego przedłużacza odzyskałem dwa takie i połączę konektorami oczkowymi. Zrobię włącznik, bo tak, to lusterko pójdzie tam, tu jakoś kabel poprowadzę, bo tu kabel jest długi. I na tym kablu plusowym zrobię, nie wiem, gdzieś kurde tutaj przełącznik. No chciałem podłączyć generalnie pod tamto, ale puszczać kable przez całe auto myślę, że nie ma sensu. To rozwiązanie będzie bardziej komfortowe i krótsze, krótsze kable, mniej plątaniny. Tu gdzieś będzie włącznik. Tu jaką dziurę zrobiłem i zobaczcie z tej strony. Tutaj dokładnie wybrałem miejsce na kamerkę. Tędy będzie przychodził kabel główny. Kamera wklejona. Specjalnie wziąłem tak klej, żeby nie wyglądało za ciekawie dla złodziei. Kabel wyszedł tędy. Wezmę, spróbuję go poprowadzić dołem, pod łóżkiem i tam do akumulatora. Kabel musiałem tutaj tytrytką, najpierw tytrytkę tak, zaczepić taśmą, przeciągnąć makabra. Jakbym robił tą kamerę przed sklejką, byłoby fajnie. Teraz zrobiłem dziurkę i będę musiał coś tutaj dać, żeby było ładnie, bo z taką dziurą nie będę jeździł. Sprawdziłem, wszystko działa. Tutaj wziąłem taśmą izolacyjną, później termokurczką. Tutaj tak samo przedłużyłem kable. I teraz te kable postaram się poprowadzić tak, tędy i tędy będą szły do akumulatora. A główny kabel od kamerki będzie szedł wzdłuż tego profilu stalowego i tutaj go puszczę jakoś dołem aż do lusterka. Kabel poprowadziłem tędy.
I tutaj dwie tetrytki. Tędy idzie. Jest lusterko zamocowane. Teraz pozostaje mi to poprowadzić gdzieś tędy i zrobić tutaj włącznik. Minus sobie idzie elegancko tutaj, pod tą sklejką, tutaj, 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 tutaj. W tym miejscu będzie wychodził tak i tutaj będzie konektor oczkowy, ale zanim tutaj wezmę tetrytką, zacisnę to, najpierw zamocuję konektor. No, już się trochę wprawiłem w tych konektorach, coraz ładniej mi to wychodzi. Ale fajnie to wygląda. Dobra, kable poprowadziłem, materac to zaklejenie będzie w ogóle widać. Tutaj dałem włącznik i już Wam pokazuję, jak to działa. Tak wygląda jeszcze raz kamera. Nie jest to jakieś, wiecie, mistrzostwo świata, no ale przynajmniej działa. Pyk. Tak wygląda lusterko. Tutaj mam włącznik i teraz tak. 3, 2, 1. Pyk. Widać coś pod słońce kiepsko, nie? Ale generalnie widzę tył. Dałem wyżej, <laughs> więc te linie, te boczne są, wiecie, dużo za wysoko, ale widzę dokładnie, co jest z tyłu, także podczas jazdy bez problemu. I uwaga, 0, 1. Spoko. Tu mam włącznik na te trytki. Tak to wszystko wygląda. No, ja jestem zadowolony. Kurde. Wiecie, takie małe udogodnienie. Wyłączam, włączam jednym stryczkiem i widzę, co jest z tyłu. Także boazeria już mi nie będzie tutaj przeszkadzać w widzeniu czegokolwiek. No i tak, jeżeli chodzi o centrum dowodzenia, włącznik solara, włącznik oświetlenia, włącznik Webasto, rozgałęzienie 12V, włącznik przetwornicy i tutaj włącznik kamery cofania. Mission complete. Tutaj już nic nie będę zmieniał, jedynie co to zainstalowałem ostatnio termometr zewnętrzny i tutaj podkleję klejem na gorąco ten kabelek, żeby się ładnie schował. Tu czymś zabezpieczę. I tyle z elektronicznych spraw. Dobra, kamera zainstalowana, coś tam na działce porobiłem, także teraz czas na trening, bo jest piękna pogoda na dworze. Także biorę pas, obciążenie i będzie trening na drążku z obciążeniem. Zobaczymy, jak tam siła, czy została, czy nie. Sprzęt gotowy i dzisiaj tylko 30 kg, ale trening bardzo specyficzny. Zaczynam od rozgrzewki. Kilka podciągnięć.
Ok. I teraz tak, biorę 20 kg i wykonuję podział całego ruchu podciągania na dwie fazy. Faza początkowa od pełnego wyprostu do kąta prostego, faza końcowa od kąta prostego do pełnego zamknięcia. I zrobię kilka powtórzeń jedną fazę, kilka powtórzeń drugą fazę. I pierwsza faza, 5 powtórzeń. 30 sekund przerwy i druga faza. Ja słuchajcie, tak lubię zmianę, także trochę zmienię plan i spróbuję się podciągnąć z 30. Zobaczymy, czy tam trochę siły zostało. No i gitara, 3 powtórzenia, coś tam zostało siły. I na zakończenie pasy, tak zwane TRX, w Decathlonie kiedyś to były DST. Świetna sprawa jako taki trening uzupełniający.
Węgle tydzień temu byliśmy, bo właśnie tam nowe schody nam robili w domku, bo tamte nam nie odpowiadały.
To trochę daleko, ale
Ale pusto było. Połaziliśmy troszeczkę tam nad promenadę, to ale puściutko było.
pusto jest.
Pojedyncze osoby.
Bardzo urokliwe miejsce. Tylko daleko, no ale daleko, no cóż, jedzie się i jedzie później, no.
No tak, się jedzie. A żona jak jedzie, to pewnie z miesiąc będzie tam siedzieć.
Ale tam jak jedziecie teraz, jak oddali tą eskę, to tam zjeżdżacie na węzły, czy jedziecie?
A na koniec po treningu będzie trochę przyjemności.
No i to jest coś, o czym zawsze marzyłem. Takie połączenie. Trening, morsowanko i to jest życie. W dzisiejszym vlogu będzie to już na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za wytrwanie do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Coraz bliżej do wyprawy, coraz bliżej. Jestem mega zadowolony, bo Doblo, jak widzicie, zyskało ostatnią sprawę z elektronicznych rzeczy i teraz tylko wykończenie wnętrza i można jechać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla Was i Waszych bliskich. Cześć!